Polskie kino erotyczne. Czy tu trzeba coś więcej dodawać?
Brzuch. Tu tyłek. Tu masz piczkę. Tak? Tak.
Widzieliście Pokusę?
<laughs>
To co?
Ja widziałem i już nie odzobaczę.
Pokusa za pokusę? Pokusa za pokusę. Jak wam minął ta godzinę 40 w kinie?
No minęły tak, że widziałem filmy za pierwszym razem, zasnąłem, obudziłem się na koniec.
Poszedł drugi raz, dał mi pieniądze.
Poszedłem, żeby obejrzeć te środkowe 20 minut, które przegapiłem i znowu zasnąłem.
Roman! Are you sleeping, you fat fuck? Come on!
Podobnie, ale to trzecim razem się udało. Miałem...
Czekaj.
Jesteś nieprofesjonalnym recenzentem.
To jest ważne.
I'll never get that moment back. You fucking amateur!
To jest nie, właśnie bardzo profesjonalny, bo poszedł 3 razy. Była pewna reżyserka, co mówiła, że trzeba filmy oglądać po dwa razy, żeby <laughs> wydać.
Jak się ich nie rozumie, ale on spał.
Tak? Ale ja muszę zadać to pytanie, bo to jest bardzo ważne. Czy te 20 minut było tego warte?
Szczerze tak, bo wtedy dzieje się...
Co? Teraz to mnie zaskoczyłeś.
You do seriously surprise me.
Thank you, chef.
You surprise me to how shit you are.
Wtedy dzieje się... Czekajcie, jakby to wam pokazać.
Co?
Illuminati?
No jaki to ma kształt?
No trójkąta.
To pozdro dla kumatych.
Koniec. Zrobiliśmy w tym programie wszystko. Tak. Możemy iść.
Taka jest zabawa w pantomimę.
Ale wiesz, nie żeby to... Ale pokazałeś kwadrat na początku stoku.
Nie, poszukałem jak zrobić.
A, jakby to zrobić?
Nie wiem, co ty tam doliczyłeś. Czy jakiś pies tam przechodził? Nie wiem. No dobra, to...
Trójkąt jest zrobić ciężej niż myślicie.
To tak...
Zawsze trzeba dwojga do szczęścia.
Ja powiem wam tak, ja nie widziałem filmu, nie chciałem go oglądać, jestem profesjonalnym recenzentem.
I hated, hated, hated this movie.
Przekonajcie mnie, żeby to zobaczyć.
Ja mam ważne pytanie, czy Maciek, czy podobało ci tam ślimakowanie?
Oni naprawdę chcą mnie przekonać do tego filmu.
Ślimakowanie w tym filmie było dobre, bo ostatnio mieliśmy 365 dni 3 razy.
Bo tam są takie sceny, kiedy ty i tu Massimo z tym...
Chciało mi się wtedy wymiotować.
No i dlatego tak, czy sceny ślimakowania wypadają tutaj dobrze?
To jest ponad 1000 dni.
A, sceny... Takie.
Czekaj.
Tak, takie. Między innymi takie. Albo takie.
No to ta scena, którą udało mi się w końcu obejrzeć za trzecim razem.
1085.
Była jako jedyna taka w miarę okej. Później przez resztę filmu nie dzieje się prawie nic. Straszna hała.
Czy jest w tym filmie cokolwiek, co tobie się podobało? Bo jak ja go widziałem...
Zdjęcia były ładne na zwiastunie.
Jest tylko jedna rzecz, która mi się podobała w tym filmie.
Oświetlenie. Co?
Edzio się pojawił.
Pan listonosz?
Skończyło się świrowanie, bo do sądu jest wezwanie.
Nie, Edzio, nie ten Edzio. Ten Edzio z TikToka, co rzucasz mu trzy słowa i on tam freestyluje.
Wstyd mi jest za to, że jestem freestyle'owcem. Na imprezie.
On się pojawia tam może na 5 minut w dwóch scenach, ale on robi całą robotę.
To jest komedia, czy to jest dramat?
To jest thriller.
Zależy. Jak bardzo Fizycznie mam to ująć.
Ojejku, thriller.
Nie, bo to jest tak, bo ten film na początku jest taki moim zdaniem bardzo lightowy, bo to jest aspirujące dziennikarce, która trafia tam do redakcji.
Perry, come on, it's me we're talking about. I'm a Pulitzer Prize winning reporter.
Then act like it.
Gdzie jest kawowo.
Jak zwykle musi albo pracować w jakimś miejscu związanym z książkami, albo musi być dziennikarką i trafić na tego jednego, jedynego.
Na Christiana Greya.
Tak, i komicznie napotyka tam w ogóle ma wypadek z jakimś takim Włochem, a później rozdaje jeszcze w filmie jego kawę i okazuje się, że jest on tam jednym z innych przełożonych, drugim jest tam bohaterka grana przez Joannę Liszowską.
Te sceny i ta seksualność, ona nie jest głównym jakby nurtem tego filmu, tylko problem z tym związany.
Która ona w tym filmie gra taką poważną, nie, bo chciałem powiedzieć szefową powiedzmy. No, Panią Bossy, dokładnie.
Dobra, panią Bossy.
The details of your incompetence do not interest me.
Szukałem takiego, wiesz, takiego catchy. Kurde, określenia. Jest strasznie dziwnie się na nią patrzy, wiecie. Tak kompletnie nie pasuje.
To jest kwestia subiektywna.
I w ogóle... No tak, i pojawia się tam jeszcze taki wielki piłkarz, który odniósł sukces o imieniu Maksym, którego w ogóle główna bohaterka poznaje tam na imprezie, gdzie pomaga swojej czarnoskórej koleżance.
I co? I ona się zakochała? Czekaj.
Grafika Maksyma.
Ona się zakochała w tym piłkarzu? Na chwilę? A potem
jest nim zafascynowana, wiesz, pokusa.
A potem jednak przestała z nim flirtować.
Znaczy,
bo wychodzi na to, że to jest historia Fagaty.
Wiecie co, bo teraz nudzę, ale wyobraźcie sobie to. Bo to spotyka się z tym swoim szefem, idzie pomóc swojej kumpeli w jakimś takim barze w Warszawie, gdzie w ogóle z jakiegoś powodu jest jakiś występ takiej pani od Nagi, która tańczy w fontannie. A to jest taka, wiecie, biznesowa.
Była Dita Von Teese.
No.
Pozdro dla tych, co wiedzą, kto to był.
Mhm. Tak. No i tam widzi tego dziennikarza, okazuje się, że znowu jest ten szef Włoch. I takie okej, w porządku.
Impreza branżowa była tam Klaudia L. Dursi.
Ja zawsze byłam duszą towarzystwa, tak?
A później jest ta główna bohaterka z tą czarną skórą na innej z kolei imprezie i tam z kolei natrafiają na tego Maksyma. Z jakimś tam w ogóle wielkim gościem od branży muzyki.
To się dzieje w Warszawie, akcja tego filmu?
Tak.
Tak.
Jakie to miasto jest małe.
No.
Miasto budzi się.
To wszystko jest tak
Moje miasto budzi się.
dziwnie połączone. Nie czujecie po prostu, jak gdyby ten świat żył, tylko bohaterowie przechodzą z jednej lokacji na drugiej, spotykają te postacie, mają to zrobić, żeby popchnąć fabułę do przodu.
Właśnie tutaj tak, nie ma fabuły, wszystko jest dziwnie.
Ten film popycha cały czas.
Właśnie powiedzcie, co było gorsze, 365 dni czy Pokusa?
Nowy dom, nowa garderoba, a burdel ten sam.
Nie wiem. Ja oglądałem tylko dwie części 365 dni, a Pokusy nie oglądałem i nie chcę.
Było to jakbyś widział wszystkie trzy.
Znaczy, ja widziałem dwie z kolei. Nie wiem, czy dam radę trzecią.
No to ja też.
Ja widziałem wszystkie trzy części 365 dni.
Kolega nie ma czasu w życiu.
Nie no, mam czas, to był bardzo fajny film.
Ewidentnie.
Nie, ale Pokusa...
Pamiętam, że akurat trzecią część oglądałem, jak miałem COVID-a. <laughs>
Tak.
Idealny film na COVID.
I było bardzo piękne podsumowanie na koniec.
Od razu wyzdrowiał. Poszedł do pracy, stwierdził, że trzeba coś zrobić z życiem.
Nie, nie. To było bardzo piękne, bo końcowa scena, <laughs> jak Massimo cytuje króla Maciusia.
O! Coś dla nas.
Nie, ale wiecie, ale...
Jeżeli coś kochasz, to pozwól temu odejść. A co było w pierwszym filmie? Jesteś moja.
That's right. You're mine.
Kocham cię.
No czyli się czegoś uczy.
Ale nie pozwolę ci odejść.
Na przełomie trylogii.
O kurde.
Character development. Nie, ale będąc fair wobec tego filmu, mimo że zarąbał mi 3 wieczory z życia.
No. A mówisz teraz o Pokusie, czy o czym?
O Pokusie.
Wiesz, jak ty tam spałeś, to ja nie wiem ile wieczorów.
Nie no, mówiąc szczerze o Pokusie, jest to moim zdaniem bardziej strawny film niż 365 dni, gdyż ten film próbuje zbudować jakiś tam, powiedzmy, znaczy w tym filmie w ogóle jest jakaś taka intryga. Pojawia się w pewnym momencie taki film tajemniczego człowieka, który znarkotyzowanym kobietom nagrywa seks z nimi i daje im na twarzy śmieszną emotkę.
Ale przecież ja od samego początku wiedziałem, o co w tym chodzi. I tam na przykład pod koniec tego filmu jest taki wątek feministyczny, że te kobiety się zbierają i robią wszystko, żeby tego złego przyskrzynić, nazwijmy to. I jest to tak z dupy wzięte. Nie ma to żadnego sensu. Podbudowanie i wszystko się rozwiązuje w ciągu 10 minut.
Przed tym jeszcze mamy tą sekwencję, gdzie główna bohaterka właśnie... Ten Maksym przychodzi do tej redakcji z okoliczności, bo jest tam szefem tego, znaczy nie, jest przyjacielem tego Włocha, który jest, wiecie, tam subszefem i ogólnie w pewnym momencie mówiąc do siebie 9, dziewiątko, dziesiątko. Tak się do ciebie zwracają. Czemu?
To było odniesienie do, bo oni byli piłkarzami, grali z tymi numerami. A to jest...
Dwójka, trójka, czwórka.
Ej,
No to kamery. Dwójka, trójka działa.
przepraszam, Stranger Things była 11, Mnie ten film fascynował fabularnie z pewnego powodu. Bo
Ciebie fascynował.
Please, Spock, do me a favor and don't say it's fascinating. No. But it is interesting.
Mnie fascynował, bo ja się po prostu bardzo dobrze bawiłem momentami. I było na przykład coś takiego, że oni kiedyś grali razem w klubie.
No podaj, podaj, kurwa! Mówiłem, chuju, podaj!
Ale byli jednocześnie też bokserami, bo oni tam boksują się w pewnym momencie. <laughs> Jest normalnie scena jak w Rockim. Jeszcze przychodzi Lech Dymnik, który kojarzy się z Badurą ze Świata według Kiepskich.
Mają takie, wiecie.
Profesorze, pan się nie martwi, ja panów skontaktuję.
Ja mówię, no kiedyś to się tłukli. I było coś takiego, że oni wychowywali się obydwoje w Polsce, z tego co ja rozumiem. I jest ten właśnie szef Włoch, który Nie, on coś takiego właśnie, on się nazywa po włosku, wychowywał się w Polsce, on po polsku nie gada, a wyprowadził się w wieku mniej więcej 17 lat.
Wychowywał się w Polsce. Mamy wspaniałe szkolnictwo zagraniczne w Polsce.
Słuchaj, pojechał do Włoch, został tam szefem jakiejś firmy, po czym wrócił tutaj i on nie umiał polskiego ani wcześniej, ani później.
To jest tak jak z Polakami, którzy wyjeżdżają do Stanów na miesiąc i potem wracając do Polski, ja już nie potrafię mówić po polskim.
Śmierdzą mi nogi. Oh hell no! Oh hell no!
Polski to już zapomniany dla mnie język jest.
Ważne do was pytanie. Pokusa za pokusę. Maciek, co chcesz zrobić?
Chciałbym...
Donata chcesz?
Would you kindly pass me a donut?
Donut? What's a donut? It's raining again.
Już kiedyś chciałeś donata.
Ale to już było.
To już
Pokusa. Jaka jest twoja pokusa? Co byś chciał zrobić, tylko zawsze się bałeś? Teraz masz okazję. Patrzy na to 100 tysięcy widzów, mam nadzieję.
Co bym zawsze chciał zrobić? Chciałbym...
No tak się wyżyć, tak jak w tym filmie. Co byś chciał?
Rozwalić całe mieszkanie.
Have fun. Jakby... Tak. Ja chciałbym, jakbym ja mógł coś zrobić takiego, chciałbym...
Pokusa za pokusę.
Tak.
Ulegniesz?
Chciałbym, tak, chciałbym zjeść pająka, bo się boję.
Ja kocham pająki, jak możesz.
Ale takiego smażonego, takiego, wiesz, tajskiego tam, jak, nie wiem, do Wietnamu, do Tajlandii gdzieś takiego pająka zjeść.
Jesteś pojebany!
Jest jedna scena, czemu ten film jest lepszy od 365 dni. Scena, kiedy redakcja wyznacza naszej głównej dziennikarce, by była jak gdyby takim asystentem tego piłkarza Maksyma i w pewnym momencie sobie sami stawiają taki challenge pokusa za pokusę, więc mamy taką sekwencję, gdzie on po prostu idzie, na przykład odbiera nagrodę piłkarską, ona go nagrywa, więc on stoi na stołku i zaczyna robić jakiś żart a la TikTokowy.
Ale to jest dobre pytanie. Czy w tym filmie Lepiej są nakręcone sceny seksu niż w którejkolwiek części 365 dni? Czy ten seks lepiej się ogląda w tym filmie niż w tamtych? Czy jest gorzej?
Ja wolałem w tamtych, bo było słonecznie bardziej.
Te piłeczki golfowe, co tam leciały.
Już było bardziej klimatycznie, bo chociaż mogłeś albo powiedzieć, że to jest tak głupie, że aż śmieszne, albo to było po prostu pokazane fajnie, lepiej.
Tak.
A tutaj nie ma nic, to jest scena trójkątu, która jest pokazana beznadziejnie.
Swing. No co ty? Kojarzysz? Kojarzę.
I co ty na to?
Czemu nie? Wiesz, jeśli to ma pomoc? Dużo trzeba tańczyć?
W nocy, ledwo co widzisz.
No więc
to w 365 dni 2 była scena seksu w nocy i przynajmniej była oświetlona. Tam chyba na zielono lekko.
To była cała pokusa. Ulegliście?
Chodźcie do nas.